Witam. W jednym z komentarzów pod filmami tam, czy to o Śmiałka, o Śmiałku, czy tam innym, było napisane, żebym to spróbuj znaleźć błąd w kanale R S, R S Elektronika. No i proszę, znalazło się. Nie mam precyzyjnych czasów zapisanych.
Niektórzy skarżą się na podobne problemy jak nasze i okazuje się, że problemy tkwią prawdopodobnie tutaj w tych EPROMach, które niestety mają ograniczony, ograniczoną liczbę zapisów i odczytów, no i po jakimś czasie po prostu one się degradują. Rozwiązaniem tego problemu jest skasowanie ich, jeśli mamy oczywiście wsady, i zaprogramowanie.
No i już tu mamy pierwszą wpadkę. Owszem, jest ograniczona liczba zapisów, ale odczytów oświećcie mnie, jeśli można. Teraz dalej. Tu, tu też była mowa o degradacji i mógłbym się do tego przyczepić, ale ten temat się pojawił bardziej rozwinięty dalej, dlatego tu nie będę go poruszał.
Liczba cykli zapisu i odczytu modułów jest ograniczona. No i myślę, że przez te trzydzieści lat, kiedy ten instrument był używany, no mogło się tak zdarzyć. Także stawiałbym właśnie na uszkodzenie EPROMów, no bo gdyby RAM był uszkodzony,
No słuchajcie, kto mi pokaże urządzenie, w którym pamięć EPROM jest zapisywana? Oczywiście nie chodzi o programator, tylko działający jakiś system. W sumie jest możliwość, istnieje, aby zapisywać taki EPROM w urządzeniu, ale jest to trochę zawikłane i czy to ma sens, to inna rzecz, bo z tej wypowiedzi jasno wynika, że te zapisy do tej pamięci spowodowały ich lub mogły spowodować ich uszkodzenie lub złe działanie. Jak tu widzicie, dałem rączkę w dół po, po kolejnym tekście, który usłyszałem o nim za chwilę, bo do tego momentu była rączka w górę, dałem komentarze tu.
Ale po tym, który tu jest, w trzydziestej szóstej minucie, no to już niestety nie wytrzymałem. Poza tym, no kasowanie. Oczywiście można tak zorganizować system, na przykład licznik motogodzin, licznik kilometrów, że będziemy sobie kasować te kolejne bity, albo no może inaczej powiem, w sensie użytkownika ustawiać, w praktyce kasować pamięci, czyli no ustawiać na zero, może tak najbardziej poprawnie, bo nie da się w takiej pamięci zmienić z zera na jedynkę, chyba że skasujemy, no właśnie, całą pamięć i jak? Ultrafioletem. Widzicie w tym urządzeniu gdzieś lampę ultrafioletową? Ale to w trzydziestej szóstej minucie mnie dobiło.
Wsady z tego, z, z tych czterech EPROMów, zobaczyć, czy tam nie ma jakichś błędów w czasie sczytywania. Kupię cztery EPROMy nowe, to znaczy
To słyszeliście? Jak on niby chce stwierdzić błędy odczytu y, pamięci równoległej? No, znacie sposób? Ja nie znam. Można owszem wczytać zawartość pamięci i ją zweryfikować z jakimiś danymi, które tam mamy z innego źródła, ale sam odczyt nie ma czegoś takiego, błąd odczytu to nie jest przecież karta S D czy pendrive, żeby były błędy odczytu, czy na przykład dyskietka, tak? Nie ma tam jakichś C R C, bloków, które czytamy, stwierdzamy błąd. No tym powiem, że już rozwali mnie dokumentnie yy, R S Elektronika. Generalnie kanał jest godny polecenia, ale jak widzicie, nawet najlepszym zdarzają się i to takie, powiedziałbym, dramatyczne wypadki, bo to nie jest przyczepienie się, że ktoś się przejęzyczył, że coś powiedział nie w języku polskim, tylko no to są naprawdę, że tak powiem, bzdury wypowiadane.
w tym kanale, w tym momencie, w tym filmie, bo tu wyraźnie człowiek kompletnie nie ma pojęcia, nie miał styczności z pamięciami, nie tylko EPROM, ale E E PROM, Flash. Nie ma o nich pojęcia, a nagrał o tych pamięciach kilka filmów. Więc widzicie, jak to wygląda teoria, a praktyka. Ktoś jak w praktyce wie, jak to działa, to teoria nie bardzo jest mu potrzebna. Teoria nie zastąpi praktyki, natomiast teoria może pomóc praktyce. I widzę to na przestrzeni trzydziestu lat, że tak to wygląda. Warto mieć wiedzę teoretyczną, ale bez wiedzy praktycznej ona jest nic nie warta. Bo jeśli ktoś twierdzi inaczej, to czy można się nauczyć pilotażu samolotu z książki? Czy można nauczyć się pływać albo jeździć na rowerze z książki? No, czy, czy można teoretycznie, no, zdam egzamin, teoretyczna jazda na rowerze, a potem siadam na rower i co? Dwa metry i leżę. Także no nie pamiętam, gdzie był i kiedy ten wpis. Był stosunkowo niedawno, myślę, że w granicach miesiąca. Niech się teraz ta osoba odezwie, no i powie, co sądzi o tym, że jednak znalazłem błędy w kanale R S Elektronika. Do usłyszenia i oczywiście z góry dziękuję za lajki, wsparcie i promowanie kanału.